Hejka, zrobię jeszcze, o, jest już wieczór, prawie 21. Właściwie mi się nudzi, więc nagram room tour, czy jakoś tak. Dobra, zaczynam. Nie otwieram już tak drzwi, bo nie chcę. Okej, ale tylko długo. Wiecie, o, tu jest tylko dla V-Lovers. Tu są Natalia, Zawieszka. Poczekajcie, teraz chwilę. O, i wchodzimy. <laughs> Okej. Zamkniemy drzwi. Tak wyglądają drzwi. Widzicie, jakby była biała ściana, jest taki jasny róż. Tutaj ta ściana nie tylko. Dobra, tu mam taki plakat z Tini. Tu mam jeszcze plakat z Tini tu i tu mam całą ekipą. Tutaj jest pozdrowienie dla Flowers z Polski. O. Mam takie dwie to, no. Jeszcze z tyłu mam, w tym mam jeszcze z tyłu <coughs> Frank, ZD i Tini. Mam taką torebkę. Taką. Później mam taką półeczkę, która mi się bardzo podoba. Tak mocno umocowana. A fajnie mi się podoba, bo ona jest właśnie pod tym i tu mam wieżę swoją. Mam płyty, banki. Tu mam taki fajny wiatraczek, który w ciemności świeci i gdzie się go się tak wypuszcza, gdzie on świeci, się tak wypuszcza, jest to takiej gumce, ale gumka mi się zgubiła. Poczekajcie, włączę teraz go. O, tak fajnie świeci. I on lata, wiecie, tak się mieni tymi kolorami. Dobra, włączę światło. O, to jest z wakacji, pamiątka z Chorwacji. Nie, z Chorwacji, no. Mam piosenkę of Disney Violetta. Tu mam więcej takich jeszcze wielkich. Tu mam Disney Violetta. I płyta, którą sama zgrałam. No. Tu nic nie ma, zwykłe, ale planuję tu jeszcze coś powiesić. Telewizor. Moja szafy.
Szafy. Tam są trzy komiki, pudełka, nogi lalki i miś z moim ulubionym kapeluszem z wakacji też, z Chorwacji. Tam mam ciuchy, paski i ciuchy na mnie za duże od kuzynki. Gry, różne zabawki, tak, znaczy nie zabawki, ciuchy i takie różne rzeczy. Gry planszowe. Tu mam, o, widzicie, jest ciemno. O. Tu mam różne takie kwiatki. Ten, mam rękę. Dobra, to jest moje biurko, krzesełko z myszką, bo oglądałam filmik. Tu mam moją lampeczkę, plan lekcji, misia, ramkę zdjęciem z balu karnawałowego, z trzeciej klasy chyba. Mam przebraną za aniołka. Mam taki rysunek z plastyki, ale mi się nie udał, bo mi się przez lakier miało, mi się rozlał i wiecie. Takie, udało mi się troszkę zepsuć bez efektu. Taki kwiatek. Mam mój świat na opak, czytam, jestem już na stronie 44 i to jest książka pożyczona od koleżanki, bo jej mama, bo jej rodzice kupili, a ona już przeczytała i mi pożyczyła, żeby mogłam przeczytać i zobaczenia. Tam taki globus, głośnik, sól, sol z kopalni soli w Wieliczce i takie pudełeczko na biżuterię. Tu mam różne takie rzeczy, tu mam takie różne zeszyty i kredka czerwona duża z kopalni soli, Wieliczka. Mam taką podkładkę z mapą fizyczną Polski. Bardzo mi się przydaje, ponieważ ja nie znam tak dokładnie Polski, no to mam wszystko dokładnie. Jeszcze mam troszkę granic innej, bo wiecie. Okej, tu mam tu i tu już mam taki ciemny fiolet ściany. To jest moje łóżko pościelone. Poczekajcie. Pokażę wam go ładniejszego. Bo teraz przed chwilą byłam w łóżku. Kurde, kurde, stop, stop, stop. Poczekaj chwilkę, tak? Ponieważ on musi być, kurde, jak to było. Ja mam ciągle niewygodną tą poduszkę, więc ja muszę to chwilkę poprawiać. O.
Mój misiek sobie już śpi. Tak wygląda. Ta pościel jest nowa. Jeszcze do niej mam takie różowe prześcieradło. Jeszcze kiedyś wam pokażę w filmiku jakimś moje, nie wiem jak jeszcze będę pokazywać mój room tour, ponieważ będzie mi się on zmieniał na pewno. Takie zdjęcie z komunii. I tu jest taki fajny naszyjnik, który powiesiłem tutaj na gwoździu. Z Medjugorje, czyli Bośni i z Hercegowiny, czy jakoś tak. Tam byłam chyba 3 razy już nawet, lub 2. To jest Medjugorje, czyli Bośnia i Hercegowina. Bardzo święte miejsce. Tu mam dwa plakaty z Violetty, tak jakby złączone. Dobra, tu nic nie ma. To jest torba do szkoły. Dobra, i teraz tu znów. To znaczy na samej górze. Wziąłem sobie fotel. Mam tak lilię, czy jakoś tak. Takie dwa obrazki. Mam taki obrazek. O rondzie miłości serca Jezusa do światła. To jest taka syrenka, którą wygrałam. Muszelka z wakacji. Aniołek z Komunii Świętej. To jest chyba z Leśniowa, czy jakoś tak. To jest też z Bośni i Hercegowiny, z Medjugorje, różaniec też także. Czyli muszelka, obrazek Bośni. Nie, to nie jest. To jest z Leśniowa chyba. To tutaj też jest z Leśniowa. To ta jednak fajna panienka jest z Bośni i Hercegowiny. I to mi się to bardzo podobało, ponieważ tam to jest miejsce święte. I wiecie, tu mam takie różne biżuterię, którą mi zwisza na tym. Okej. Taki segregator z karteczkami z Violetty, mocny piórnik z własnoręcznie zrobiony z Violetty, pudełko z Violetty. Chyba dowiecie się, że to jest własnoręcznie zrobione. Pudełko z Violetty własnoręcznie, pudełko na kasę z Violetty, pudełko, zdjęcie nie wycięte, przybornik, wiecie, skarbonka, gazetki, no i drugi regał z Violettą, i na portfel tutaj. Czekajcie chwilkę, a to później. Tu mam, och, a brawo, kupiłam sobie, ponieważ super prezent, tu mam, widzicie.
Mam tak. Pierścionki, pudełko trochę. Później mam takiego misia, tu latarkę, która świeci. Chyba świeci. Już tak ledwo. Wyjmę baterię, to znowu będzie dobrze, bo ja to... I ona tak działa. Chyba. A jeśli nie, to już wysiadła. Widzicie. Świeci jak nowa. Tu mam taśmę klejącą, nie widać za bardzo. Skarbonka. To jest niby, że takie na zdjęcie, prawda? A jednak nie zegarek, to jest zegarek, którym można nastawić budzik. O, to może być zdjęcie swojego chłopaka, ale ja nie mam chłopaka. To żółte, czekajcie, nie, bo nie widać żółtej strzałeczki. Musiałabym wam wszystko wytłumaczyć. To teraz nie działa w tej chwili, więc wiecie. Ta żółta strzałeczka oznacza, o której chciałabym mieć budzik. Ta chyba minuta, ta godzina, a te sekundy. Zapomniałam zegaru, bo to jest taki kapelusik. Niby, że dla lalek. Dla lalek, o Boże. Chociaż się już nimi za bardzo nie bawię. Ale mam, bo tam jak kuzynka przyjedzie, to się nie bawi. Okulary i dinozaurek, szczotka, wachlarz i opowieści z nami na konkurs czytam, jestem już na setnej stronie. A ma ta książka 181 stron, jest piątek 21, a ja muszę do wtorku ją przeczytać całą. Tu mam takie dodatki do lalek. Może mam tak. No i tu są ciuchy, ciuchy, taki zamek. No i teraz zrobię wam przelot takiego pokoju. Jeszcze lampa tutaj na samej górze. Teraz przerobię ten przelot. I jeszcze na środku mam takie dwie pufy i ten. Więc ja mam tu dużo miejsca, dla mnie jest to duży pokój. Bardzo się z niego cieszę. To do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Filmik może dodam jutro, ponieważ w sobotę lub nie wiem, bo jutro jest święto wszystkich zmarłych. Zobaczę, kiedy będę miała czas, bo dzisiaj raczej nie. No spróbuję. Do zobaczenia!